Witam, dzień dobry. Dziś porozmawiamy sobie o wyborze brokera. Zatem zacznijmy tak, że broker, czy też no, dom maklerski, w którym handlujemy, to jest narzędzie do handlu. To nie jest nasz przyjaciel, ponieważ zawsze istnieje konflikt interesu pomiędzy nami a brokerem. Broker po prostu bierze to, co my stracimy. Także zawsze jest konflikt interesów. Pamiętaj proszę o tym. Broker nie będzie twoim przyjacielem i nie chce, żebyś wygrywał. Zatem odnośnie samego sposobu wybierania tegoż brokera. Na wykresach nie widać wielu manipulacji, które broker robi. Obejrzyj chociażby film o tym, jak brokerzy oszukują. Sprawdzaj brokerów, posługując się tylko i wyłącznie zimnym intelektem. Nigdy naciskiem marketingowym. Nie daj się nabrać na żadne reklamy. No, chcąc zarabiać na giełdzie, musisz być realistą. A realista wie, że marketing to sztuka oszukiwania ludzi. Przekaz marketingowy nigdy nie zawiera prawdy, a ty musisz właśnie na prawdzie się skupić. To jedno z wymagań, aby stać się zarabiającym traderem, no czy też giełdowcem. Musisz się nauczyć polegać tylko na swoim zimnym intelekcie. Żelazny, zimny intelekt, nigdy emocje. Zatem ja w ogóle przy wyborze pomijam brokerów, którzy wykonali w przeszłości cokolwiek nieuczciwego. Zostali przyłapani na jakimś tam oszustwie, czy, czy udowodniono im no coś nieuczciwego, najprościej mówiąc. Tak zwyczajnie, jeżeli broker został na tym przyłapany, no dla mnie jest spalony i nie ma od tego odwrotu. Polecam taki, takie podejście. Wybór brokera, czy też domu maklerskiego dokonuje się pod kątem planowanej strategii. Czyli podejmujemy decyzję, czy u danego brokera w ogóle opłaci się handlować w sposób, jaki sobie wybraliśmy, no, czyli naszą strategią. Trzeba sprawdzić koszty transakcyjne na danym symbolu. Na przykład są brokerzy, gdzie się bardzo opłaca handlować akcjami U S A, bo nie ma w ogóle prowizji, ale już kompletnie nie opłaca się handlować, powiedzmy, E T F-ami, no, tym bardziej na małym kapitale, bo na przykład prowizja jest pobierana od całości zlecenia, od, przepraszam, od pojedynczego zlecenia, bez względu na jego wielkość. Z kolei dużym kapitałem bardzo się wtedy opłaci, bo prowizja będzie niezmienna, nawet przy powiedzmy stu kontraktach czy tam lotach wolumenu. To trzeba rozumieć.
Zatem no na pewno orientujesz się, że musisz mieć najpierw ustalony plan działania handlu, a dopiero do tego planu dobrać sobie brokera. No, często ktoś mnie pyta o sprawdzonego brokera na przykład do, do handlu złotem czy, czy tam czymś innym. No ale jakiego handlu? Takie pytanie z góry pokazuje, że człowiek, który je zadaje, no niewiele wie o, yy, o handlu na giełdach. Na jakie interwały ten handel, bo tutaj liczą się swapy. Na jakie wolumeny, bo tutaj liczą się prowizje i spready. Czy też w ogóle na jaki portfel, bo tu liczy się przecież lewarek. Na coś innego zwracamy uwagę przy, przy wyborze brokera, zależnie od tego, co chcemy w ogóle na, na giełdzie robić. Te, te rzeczy trzeba ze sobą zgrać, dopasować je do siebie, czyli <laughs> wybór brokera to też poniekąd część naszej strategii. Brokera dobiera się na przykład do kapitału. Jeżeli jest mały kapitał, no to musi być jakiś duży lewarek, żeby w ogóle coś sensownego zarobić. Czyli trzeba wziąć pod uwagę rozporządzenie wykonawcze Unii, Unii Europejskiej, które się w skrócie nazywa E S M A. Ono ogranicza maksymalny lewarek u brokerów w Unii do jeden trzydzieści na głównych parach walutowych i bodajże jeden pięć na, na akcje, czy tam C D F, C F D na akcje. Powiem, powiem może w ten sposób, jak ktoś umie handlować, to zarobi czy na jeden pięćset, czy na jeden trzydzieści. Ale jak ktoś nie umie, to i na jednym, na drugim straci. Więc ja nie widzę w tym żadnego sensu, mam na myśli na tym ograniczeniu lewarka, w tym ograniczeniu lewarka, nie widzę żadnego sensu poza obcinaniem potencjału ludziom, którzy wiedzą, co robią. Bo jeżeli ktoś umie, to i tak ma obcięty lewarek, nie, nie może sięgnąć wyższych. Taka, a, a, a jeżeli nie umie, to straci na jednym i na drugim, prawda? Także no dla mnie to jest troszeczkę mało sensowne. Ale to moja opinia osobista, powiedzmy. Ale generalnie brokerzy spoza Unii Europejskiej nie mają tego ograniczenia. Także jeżeli mowa o małych kwotach, no to, no to wybór jest oczywisty. Czyli po prostu jeżeli kapitał jest mały, to lewarek musi być duży. No a to oznacza bardzo, ale to bardzo precyzyjne składanie zleceń. Moim zdaniem dla początkującego ekstremalnie trudno jest wyznaczyć wolumen zlecenia na dużym lewarku. No tu zbawieniem są algorytmy, ale na demo warto się pouczyć, warto doświadczyć, jaka jest różnica u takiego i u takiego brokera. Im więcej doświadczenia, tym lepiej. Tego nigdy za mało. Warto otworzyć wiele kont demo jednocześnie u różnych brokerów i, i, i u nich wszystkich robić to samo, żeby sprawdzić, jaki będzie efekt. Wtedy zobaczysz różnicę pomiędzy, pomiędzy tymi brokerami, jak to, jak to działa.
No sam fakt różnic w kursach, w kwotowaniach, czy też przerw w tych kwotowaniach stanie się dla Ciebie widoczny. Pomiędzy brokerami mam na myśli. Popatrz chociażby, to jest Bitcoin u czterech różnych brokerów. Bitcoin, ta, ten sam moment w czasie. Przyjrzyj się, że są małe różnice w tych świeczkach. Sięgają troszeczkę niżej, troszeczkę wyżej. No ten ostatni tutaj to, to jest akurat konto fundowane. No przyznam od razu, że na kontach fundowanych manipulacje są największe. No co widać, u tych trzech brokerów w miarę podobnie. No tutaj zupełnie inaczej, tak? A to jest Bitcoin, chwila obecna. To jest, powinno być identycznie, a nie jest. O tym też trzeba wiedzieć i wybrać sobie brokera, który y, utrzymuje te kwotowania w taki sposób, w jaki chcemy, żeby były. Zatem, no tak jak powiedziałem, na kontach fundowanych to widać, widać najwyraźniej. Kolejnym kryterium jest no, sama nasza strategia, czyli instrumenty finansowe, jakie broker w ogóle oferuje. No i ich konkretne koszty transakcyjne. Czyli czy broker ma w ofercie to, czym chcemy handlować. No jeśli ktoś chce krypto, no to musi sobie znaleźć brokera, który ma krypto, bo nie wszyscy przecież mają, tak dla przykładu. No a jeśli ma to, czym chcemy handlować, to ile ten handel będzie kosztował? Nie kupuje się przecież kota w worku. Nie kupisz, nie wiem, na, na bazarku jabłuszek, jeżeli nie wiesz, ile, ile one kosztują, prawda? No to jest oczywiste. A wielu ludzi zaczyna handel na giełdach bez sprawdzenia, ile zlecenie będzie kosztowało. No bo zawsze jest jakiś koszt. Nie ma nic za darmo na tym świecie. To też jest realizm i trzeba, mm, trzeba realnie na to patrzeć. Jeżeli tego kosztu nie widzisz, tak, taka moja mała rada, to znaczy, że masz za mało doświadczenia na giełdach i powinieneś się jeszcze pouczyć, zanim zaryzykujesz własne pieniądze. Bo ten koszt zawsze gdzieś jest i musisz rozumieć, że musisz go pokryć. Chociażby sam spread jest kosztem. Musisz to pokryć, musisz rozumieć, jak to działa. Zatem ten koszt gdzieś jest i może być jakoś ukryty na pierwszy rzut oka. Na przykład w platformie może być wyłączona cena ask, że widzisz tylko jedną. Jeżeli nie rozumiesz, że istnieje także cena ask i to od niej będzie zależał koszt transakcyjny, to naprawdę jeszcze trochę edukacji przed tobą. Zawsze ten koszt jest, koszt jest i trzeba go znaleźć i sobie obliczyć, czy opłaca w ogóle się handlować naszą wybraną strategią na tym konkretnym instrumencie u tego konkretnego brokera. To jest zawsze sprawa indywidualna, bo te koszty są różne u różnych brokerów. Zatem co jest tym kosztem? No to zależy właśnie od strategii. Tak jak powiedziałem, to ze sobą trzeba wszystko dopasować, zgrać.
No, po pierwsze, jeśli chcemy handlować w skali intraday, czyli otwierać i zamykać tego samego dnia, to interesuje nas mały interwał czasowy, zatem spread ma znaczenie i prowizja ma jeszcze większe znaczenie, jako że będziemy otwierać stosunkowo duże wolumeny i zadowalać się małymi ruchami cenowymi. Czyli no po prostu mało pipsów nas będzie zadowalało na take proficie. Zatem prowizja musi być kosztem do przełknięcia, musi być w miarę rozsądna. W M T cztery i M T pięć można to sprawdzić tutaj, już pokażę. To jest w specyfikacji każdego symbolu dowolnego. Klikniemy prawym specyfikacja. Oj, na drugim monitorze mi się otworzyło, przepraszam, tu jest. I prowizja zawsze jest umieszczona nad y, godzinami handlu i, yy, i kwotowań. Tutaj, jeżeli w tym punkcie nad sesja nie ma prowizja, to znaczy, że ten konkretny symbol nie ma prowizji. Tutaj jest prowizja yy, i jest też napisany sposób, w jaki ona jest, yy, jest obliczana. Yy, Ale też trzeba zwrócić uwagę, że to u różnych brokerów są różne sposoby obliczania prowizji, nawet na tym samym symbolu. Tutaj zawsze jest napisane, w jaki sposób będzie liczona. Jeżeli jest napisane, napisane in-out, to znaczy, że to jest połowa kosztu całej prowizji, że za otwarcie będzie tyle i za zamknięcie też będzie tyle. Czyli razem będzie trzy dolary, tak? Nie półtora, tylko trzy. Pokażę u innego brokera, jak to wygląda. No na przykład tutaj, na Bitcoinie bodajże nie ma, ale na, na walutach już jest. E, o proszę, in deals, czyli za całe zlecenie. E, to znaczy, że za jeden lot pobierane jest sześć. Już tego nie trzeba mnożyć razy dwa, czyli nie za otwarcie i zamknięcie, tylko po prostu od razu sześć. Czasem to też jest podawane w procentach. To się akcji często tyczy. Zaraz coś otworzymy. A nie, u tego w ogóle za akcję. No właśnie, tu nie było prowizji za akcję, ale na pewno tutaj są prowizje za akcję i tu są w procentach. Weźmy coś sobie. Ehm... A nie, tu też jest y, zalota in-out, czyli można policzyć, ile to wynosi. No właśnie o to chodzi. U każdego, u każdego brokera to będzie coś innego. Spójrzmy tutaj jak za akcję, bo, bo szczerze nie pamiętam każdego osobno.
O, tu też procent od wolumenu transakcji tam, typu in-out, czyli to jest połowa kosztu, ale bywa tak, że to jest procent w ujęciu rocznym, który trzeba podzielić przez trzysta sześćdziesiąt. Zwracam uwagę, nie trzysta sześćdziesiąt pięć, tylko trzysta sześćdziesiąt. Tak są liczone procenty roczne. No i o tym też trzeba wiedzieć, to sobie trzeba policzyć, czy ta prowizja jest na tyle mała, że warto, że w ogóle opłaci się tutaj handlować naszym, naszym sposobem. Zatem posuwając się, się dalej, no tak samo ważne są oczywiście spready przy niskich interwałach. I to nie te minimalne, co często są tam podawane gdzieś w reklamach czy coś takiego, tylko rzeczywiste, na które trzeba sobie popatrzeć, przyjrzeć się, te, te prawdziwe. Tu warto otworzyć rachunek i poobserwować, jak, jakie one naprawdę są. Bo to jest jedna z informacji, której nie widać na wykresach. Spread przecież tu nie jest nigdzie historycznie zapisywany, tak? My widzimy, ile to jest w tej chwili, ale on mógł tu być trzy razy większy. No co prawda można mieć jakiś sposób, no tak jak ten mój algosik tutaj chociażby podaje, e, jaki był największy tam w jakimś ostatnim okresie. Chwilowy jest taki, wcześniej był taki. E, ale no właśnie warto otworzyć rachunek i to sobie poobserwować. Jak ktoś umie ściągnąć historię tików z serwera brokera, ale tików, nie, nie świeczek, tylko tików, no co można zrobić w przypadku M T pięć? To może w Excelu później sobie przeanalizować, gdzie ten spread skakał, gdzie był największy, jak, jak się kształtował. No ale bez takiej umiejętności y, trzeba po prostu patrzeć sobie na wykres y, i, i się przyglądać, jak on, y, jak on się zachowuje. Powinien być w miarę taki sam. Z kolei w przypadku na dłuższych interwałach spread i prowizja nie mają już takiego znaczenia, jako że no, będziemy celować w relatywnie duże ruchy cen. Mówiąc po polsku, będziemy polować na dużą ilość pipsów, zatem spread i ta prowizja no, znikną w tłumie, będą minimalne, nawet jeżeli u, u danego brokera są większe niż u pozostałych. Za to istotny stanie się swap, czyli opłata za nocowanie kontraktu. Przytrzymanie go przez noc na drugi dzień. E, ponieważ e, grając na długich interwałach, no, nie zamkniemy tego samego dnia, tak? E, trzymając zlecenie około miesiąca na przykład, można samym swapem oddać cały zysk brokerowi, jeżeli ten swap jest po zbóju. E, I ten swap też widać w specyfikacji kontraktu każdego. Swap rates. Tutaj jest long, czyli za kupno, a tu jest short za sprzedaż. I trzeba go sobie przeliczyć. No i tu jest in points, czyli w ty, w tym, ten, ta najmniejsza podziałka, yy, ostatnia cyfra w cenie.
I też trzeba sobie sprawdzić, czy w ogóle będzie się opłacało w ten sposób handlować, bo bywa, że się nie opłaca. Naprawdę przy jakichś tam mniejszych ruchach ten, ten swap pokryje, znaczy zje nam zysk i, i przy, w najlepszym wypadku wejdziemy na zero. I też trzeba pamiętać, że są różne sposoby obliczania swapu, czy tam w ujęciu rocznym, czy, czy w pipsach, czy, czy od pojedynczego zlecenia. To też wszystko jest w tej specyfikacji kontraktu. Trzeba bardzo dokładnie to sprawdzić i rozumieć, w jaki kontrakt się wchodzi. Za ile się kupuje to jabłuszko. No, mówiąc, mówiąc najprościej, u każdego brokera ten sam symbol może mieć różne koszty, różnie, różne swapy, różnie naliczane swapy i prowizje. No jak powiedziałem, to trzeba zwyczajnie samemu sprawdzić. Jeżeli handlujemy różnymi klasami wehikułów finansowych, no czy też symboli, jest oczy-, oczywiste, że najpierw trzeba poznać ich naturę, no sprawdzić e, u danego brokera, e, co można wykorzystać na naszą korzyść, a cze-, od czego trzeba się trzymać e, z daleka. <clears throat> Przepraszam. Dla przykładu, jeśli chcemy handlować no, kontraktami, kontraktami terminowymi, to fakt, że na terminusach, jak to się w skrócie mówi, nie ma w ogóle opłat swap, jest czymś, co pomnaża zysk. Jak najbardziej, bo takiego terminusa można trzymać dwa miesiące i nie ma swapów w ogóle. Ale czy u danego brokera przypadkiem spready na takich kontraktach nie pochłoną więcej niż wziąłby swap? Tak też się zdarza. To trzeba rozumieć i sprawdzić. Trzeba wiedzieć, jakie te koszty będą u tego brokera przed otwarciem transakcji. Nie po, tylko przed. No to samo tyczy się akcji czy czegokolwiek innego, czym chcemy handlować. Czasem prowizje są tak ogromne, że, że handel intraday u danego brokera, brokera nie ma sensu i, i tyle. I trzeba się z tym pogodzić. Jeżeli nasza strategia to strategia handlu właśnie intraday, to, no to dziękujemy takiemu brokerowi. Nic tutaj nie zrobimy. Pytanie osób trzecich o polecanie jakiegoś brokera jest bardzo niebezpieczne, bo dana osoba poleci nam brokera do swojego stylu handlu, a nie do naszego. Jeśli jesteś na początku przygody z giełdą, no, no rozumiem, jesteś skazany na, na opinie i polecenia innych, ale staraj się jak najszybciej samemu zrozumieć naturę domów maklerskich, naturę tych wszystkich opłat, które pokazałem i samemu decydować o wyborze brokera czy też brokerów, bo handel u kilku naraz e, także jest dobrym pomysłem. To jest rodzaj dywersyfikacji. No tak jak ja pokazałem, mam u czterech e, to samo e, naraz, że tak powiem, uruchomione, bo to też dobrze działa, też troszeczkę zyski są, e, są lepsze niż u jednego to samo.
Naturę czy też mm, specyfikację brokera trzeba znać. Tak jak pokazałem, matematycznie, polegając na, na po prostu tym, co ci się będzie opłacało, a co nie, nigdy na reklamach. Proszę, zrozum to. Jeżeli dobrze wybierzesz brokera dla swojej strategii, masz o wiele większą szansę na zarobek, niż jeśli wyboru dokonasz na podstawie właśnie bombardujących nas w kółko reklam, poleceń od szkoleniowców, to już nie daj Bóg, czy jakiejkolwiek innej opinii osoby trzeciej. Możesz się na tych opiniach opierać jako na fundamencie, ale wybór końcowo powinien być twój, do twojego stylu handlu, do twojej strategii, do tego, co ty potrzebujesz. Tak jak powiedziałem, jeżeli na przykład masz mały kapitał, no to wiesz, że broker, co oferuje pięć tysięcy symboli, jest ci do niczego niepotrzebny, bo i tak na tyle cię nie stać. Będziesz mógł handlować, nie wiem, trzema, czterema naraz. Jeżeli masz dużo kapitału i chcesz na, wejść na intraday, oczywiście broker z fajnym lewarkiem będzie dobry i wtedy już powinien mieć dużo fajnych, czy też zróżnicowanych klas instrumentów finansowych, żebyś mógł fajnie dywersyfikację zrobić. Wtedy to ma znaczenie. Z małym kapitałem nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli broker ma tańsze instrumenty, ale mniej symboli, a ty masz mały kapitał, to weź takiego brokera. Jeżeli broker jest trochę droższy, ale ma więcej instrum- instrumentów do wyboru i twój kapitał jest całkiem pokaźny, weź tego drugiego, bo po prostu bardziej ci się opłaci. Tu o to chodzi, co tobie się opłaci. To ty masz końcowo odejść z zyskiem. Po to to wszyscy robimy, prawda? Nie żeby fundować brokerom e, cokolwiek, tylko żeby na końcu samemu odejść z zyskiem. No taka jest prawda. Tu naprawdę trzeba się opierać. Przemyśl proszę to, co mówiłem i weź sobie do serca jedno główne przesłanie. Polegaj tylko i wyłącznie na żelaznym intelekcie i rzeczywistych warunkach handlowych, które sam możesz sprawdzić. Jeżeli broker ci uniemożliwia w jakiś sposób sprawdzenie czegoś, no to już odpuszczaj na sam start, bo to znaczy, że coś jest ukrywane. Nie wierz nikomu, sprawdzaj to wszystko sam. W końcu to tylko tobie zależy, abyś to ty zarabiał, nie? No taka też jest prawda. Dziękuję bardzo za uwagę.